Panie profesorze, czy należałoby wprowadzać taki bardzo ostry podział w różnych, no nie tylko instytucjach publicznych, a może nawet w ogóle w funkcjonowaniu społecznym na osoby zaszczepione i niezaszczepione? No, z tym wyróżnieniem, że te osoby niezaszczepione nie byłyby wpuszczane do kolejnych miejsc, do kolejnych instytucji.
Panie redaktorze, no ja jestem lekarzem i ja patrzę na dobro tych ludzi, których leczymy. Twarde rozdzielanie ludzi na różne strefy nie sprawdzi się. Nie uda się tego zrobić. Spowoduje to tylko wycofanie się większej części ludzi ze szczepień. Natomiast pokazywanie korzyści ze szczepionek, rozmowy też z rodzinami, tymi, które przebyły COVID, tymi osobami, które chorowały ciężko, pokazywanie tego, że służba zdrowia przestała chorować na COVID, pokazywanie tego, że populacje zaszczepione, nawet jeżeli pojawiają się reinfekcje, to to jest mniej niż pięć procent, jest bardzo ważne. Takie twarde podziały nie sprawdzą się. My nie jesteśmy takim społeczeństwem, które by to zaakceptowało.
No właśnie, a czym różnią się te reakcje chociażby od tych, które mamy w Holandii? Teraz chciałbym przejść do tego tematu bardziej, jeżeli chodzi o młodych. Rozmawialiśmy o starszych. W Holandii jest ten problem, że no lawinowo wręcz rośnie liczba zakażonych i to rośnie właśnie wśród osób młodych. Były takie historie, sześćset, sześć tysięcy osób poszło na imprezę, dwadzieścia procent wróciło zakażonych i tam ten problem jest właśnie taki. Do tego stopnia, że sami właściciele klubów, dyskotek zamykają lokale, mimo tego, że obowiązku takiego prawnie nie mają. To czym to się różni od tego stanu, który mamy dziś w Polsce?
Nie tylko Holandia, ale także Hiszpania ma bardzo podobny problem. W Polsce niczym się to nie różni tak naprawdę. W Polsce mamy trochę więcej młodych ludzi zaszczepionych, ale tylko dlatego, że nie zaszczepiliśmy części ludzi starszych. Tak? Liczba szczepionek w proporcji do populacji w każdym kraju Europy jest taka sama, więc to będzie trochę inna dystrybucja. My w tej chwili mamy znowu trochę szczęścia epidemiologicznego pod takim względem, że mamy mało wirusa krążącego w populacji. Jeżeli to się zmieni, jeżeli tego wirusa będzie więcej, to ten wirus wpadnie w, po-, w populację osób młodych, na przykład na dużym koncercie i będziemy mieli bardzo podobną sytuację. Tutaj różnicy nie ma. Wirus nie roz-, nie rozróżnia kraju.